Witam wszystkich bardzo serdecznie. Spotykamy się w kawiarni literackiej w Krakowie na Kazimierzu z całym zespołem PraWeda, organizatorami konferencji w Krakowie, którą nazwaliśmy Radunicą. Jest to wydarzenie, które będzie miało miejsce we wrześniu, z początkiem września, 3 i 4 w sobotę i niedzielę w Rynku Głównym w Krakowie. Szczegóły oczywiście będzie można znaleźć na stronie internetowej, na Facebooku. No i będzie to wydarzenie dwudniowe, jak powiedziałem, w którym tak, pod takim ogólnym tytułem Przebudzenie Słowian. Pierwszego dnia będę miał swoje 5 minut, że tak powiem. Będę mógł opowiedzieć o kole bogów i kole godów, czyli świąt, i drzewie świata, drzewie bogów, i trochę o filozofii przyrody, czyli filozofii przyrody, filozofii przyrodzonej. Myślę, że i mam taką nadzieję, a właściwie prawie pewność, że będziemy dysponować też na tym spotkaniu już Księgą Tanów, pierwszym tomem Księgi Tanów, który obiecano nam, że będzie wydrukowany na 1 września. I myślę, że poświęcę też chwilę opowiedzeniu o tym, czym ta księga jest w tym momencie. Księga Tanów, czyli Księga Obrzędów. Jest to wydawnictwo dwutomowe, bo nie udało się zmieścić całości obrzędów w jednej książce. Tom Wiosna, Lato wydajemy w tej chwili, czyli będą to obrzędy od początku roku obrzędowego, czyli od początku godu właśnie, od równonocy wiosennej, która jest świętem właściwym Nowego Roku Słowiańskiego, Nowego Roku Rolnego. Zaczyna się cały cykl przyrodniczy od wiosny właśnie. I ta księga kończy się z końcem lata, czyli ostatnia jej część to są święta lipcowe i sierpniowe.
Co można powiedzieć o Księdze Tanów? No, myślę, że będzie ona dla wielu osób dużym zaskoczeniem, dlatego że jesteśmy przyzwyczajeni do pewnej narracji na temat świąt słowiańskich, która narzuca taką optykę związaną z koncepcją chrześcijańską właściwie, przypisywania poszczególnych świąt jakimś patronom, jakimś szczególnym, pojedynczym bóstwom, które są tego dnia, czy w tych dniach czczone w specjalny sposób. Natomiast wiara przyrodzona, wiara przyrody to jest coś zupełnie jednak innego i musimy się oderwać od tych schematów, które zostały nam przez 1000 lat narzucone i popatrzeć na przyrodę jako na całość. W związku z tym na każde święto i każde wydarzenie w przyrodzie też popatrzeć jak na całość, w której bierze udział nie jakieś jedno bóstwo, nie jakaś jedna siła danej chwili. Oczywiście jest siła wiodąca, to jest jasne, ale oprócz tego w każdym wydarzeniu, w każdym momencie, w każdej chwili współdziałają też inne siły, może mniej widoczne, nie takie centralne w danym momencie, ale nie mniej istotne, które no, prowadzą do tego przesilenia, do tego wydarzenia, do tych narodzin na przykład, czy właśnie do równonocy wiosennej. To nie jest tylko święto Peruna, to nie jest tylko święto, w którym Perun zapładnia ziemię swoją błyskawicą pierwszą, prawda? Ale to jest święto też wszystkich innych bóstw, wszystkich innych mocy i żywiołów, które przyczyniają się do tego, że to zjawisko, to wydarzenie w kole godów właśnie, a jednocześnie w kole bogów, jest możliwe. Święta wiosenne wiążą się w kole bogów z żywiołem wody i z żywiołem boru. To są główne żywioły, ale wiążą się też z mocą przeznaczenia, z bogami Makoszami, Mokoszą, Makoszem i mniejszymi bogami z tego tynu. Wiążą się z przeplątami, czyli z siłami przeznaczenia, Kosego, Kusego czy Krzywego, czyli z takimi bogami, którzy są bardzo istotni, których się zwykle interpretuje jako ciemnych, niekorzystnych, ale to są moce, które sterują zbiegiem okoliczności, zdarzeniami niespodziewanymi i tym momentem, który w zasadzie nazywamy i uważamy za wolną wolę. To jest ten moment, w którym podejmujemy decyzję, ten przeskok, kiedy jesteśmy panami sytuacji jako ludzie i podejmujemy decyzję. Przed i po już jest tylko przeznaczenie. Już nie ma wolności, nie ma wolnej woli. W tym momencie właśnie przeplątowie jak gdyby przemawiają przez nas i pojawiają się różne niespodziewane okoliczności, różni ludzie na naszej drodze, właśnie dzięki nim. To jest druga moc wiosenna, a trzecia to są dziwieniowie, Kupała i Dziewanna, para bóstw związanych z żądzą, miłością, z płodnością, z rozwojem i roślinności, i świata zwierzęcego, no i uczuć między ludźmi, nawiązywaniem znajomości, związków, z których potem w ciągu lata będą rodzić się następne sytuacje i następne wydarzenia. Księga Tanów to jest z jednej strony dzieło fabularne, a z drugiej strony po prostu kalendarz świąt. Te święta są bardzo rozbudowane. Każdy tan wielki, związany z kołem zodiaku oczywiście i z niebem gwieździstym i jednocześnie z wydarzeniami w świecie przyrody na Ziemi. Każdy ten tan wielki no, zawiera w sobie wiele, wiele świąt, które są rozciągnięte w zasadzie na 7 dni i jest to bardzo wiele wydarzeń. No, Księga Tanów to są opisy tychże świąt, różnych atrybutów, które są w nich używane, czynności właśnie tanów, śpiewów, no, postaci, które są ważne dla tych obrzędów, prawda, jak choćby Marzanna na wiosnę i inne. Jednocześnie ta książka ma za zadanie ożywienie tradycji, przywrócenie obrzędów publicznych do normalnego naszego obiegu. Oczywiście święto jest świętem, święto służy temu, żeby oderwać się od codzienności i świętować, prawda, przeżywać inny czas, czas więzi z kosmosem, ze wszechświatem, ze świadomością nieskończoną, której cząstkę każdy z nas ma w sobie. I w tym sensie bardzo ważne jest nie tylko osobiste jakieś przeżywanie tego czasu, co oczywiście jest podstawą. Samo przeżycie osobiste jest rdzeniem i istotą wszelkiej odświętności i świętowania. Natomiast ważna jest wspólnota również, przeżywanie tego razem. Jest to jakieś obrazowanie dla wszystkich pokoleń tych obrzędów, odbicie tego, co się dzieje na niebie, w tym świecie dolnym, naszym, ludzkim tutaj. I świadectwo, które młodemu pokoleniu również pozwala wejść w te tryby i zacząć rozumieć i przeżywać i czuć cały świat przyrody, który nas otacza i te wydarzenia, które mają na co dzień miejsce i których w życiu codziennym specjalnie nie zauważamy, zajęci różnymi innymi swoimi normalnymi zajęciami, a czas odświętny pozwala nam właśnie na refleksję, na spotkanie z tymi żywiołami, mocami, no i na zabawę, i na ucztowanie, na wesołe przeżywanie, bo wiara przyrody to jest przede wszystkim przyjemność, przyjemność życia, przyjemność bycia, przyjemność istnienia i przyjemność przeżycia w jak najlepszy sposób całego materialno-duchowego naszego życia, jakie mamy na naszej Matce Ziemi. Myślę, że może tyle wystarczy. <laughs> Dziękuję bardzo wszystkim za te parę minut i bardzo serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam wszystkich do Krakowa 3-4 września tego roku. W Rynku Głównym odbędzie się Radunica, słowiańskie święto, Przebudzenie Słowian, wspólna zabawa i dużo, dużo ciekawych wykładów. Bardzo dziękuję.